Witamy serdecznie na dzisiejszym meczu. Szczególnie ciepło witamy wszystkich przyjezdnych kibiców. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach po rozpoczęciu meczu.
Przed nami emocje na światowym poziomie. Spotkanie to komentować będą Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Co można powiedzieć o rywalu? Klasowy i niewygodny.
I tak, ale mecz będzie ciekawy.
W zimowej scenerii rozgrywane jest dzisiejsze spotkanie, ale mimo to myślę, że możemy liczyć na udany spektakl. Rozpoczynamy pierwszą połowę. Zaczyna nasz zespół biało-czerwoni. Robert Lewandowski. Wawrzyniak. Obraniak. Oddaje piłkę koledze. Czy to wykorzysta? Bastian Schweinsteiger teraz. Buzin. Miller. Khedira. Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska. Nie powinien grać w ten sposób, łatwa strata. Per Mertesacker teraz. Gomez. Brawa za wolę walki na takiej nawierzchni to ryzykowne. Szaleńczo atakuje obrońca. Buzin. Khedira. No, ładne zagranie piętą do kolegi. Gomez. Łukasz Podolski. No, on słynie z tego, że wykorzystuje narażające się okazje zarówno w polu karnym, jak i poza nim. Ależ okazja! Ależ podanie jest okazja! Był naprawdę blisko, gdyby nie spalony.
Podolski. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. Odebrał ładnie, no i mogą teraz zaatakować. Błaszczykowski. Czy to wykorzysta? Ależ mieli teraz szansę.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
Udane podanie. No, udało mu się uwolnić spod opieki. Będzie rzut rożny. No i powstrzymał akcję. Polański. Błaszczykowski. Udanie. Czy to wykorzysta? Ależ piękna bramka. Dobry strzał, ale pomogły warunki pogodowe.
Bramkarz niewiele widział przez ten śnieg. Znakomicie uwolnił się spod opieki obrońców i bezbłędnie wykorzystał okazję.
I Schweinsteiger. Ładnie wymieniają podania. Efektowny rajd z piłką. Khedira. No, spróbował ślizgu i wyszedł z tego pojedynku, jak widzimy, zwycięsko. Robert Lewandowski. Czy to wykorzysta? Aj, jaka bramka! Jest nie do upilnowania, niezwykle skuteczny. To jego drugie celne. Zapraszamy na drugą połowę meczu. Rozpoczęli Niemcy. Miller. No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. Miller. Świetnie zagrał. No świetnie go ograł. Czy to wykorzysta? Nieudany strzał za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył. Sam sobie wypracował genialną okazję, po czym kiepsko strzelił.
Beniś. Wawrzyniak.
No i mamy stratę piłki. Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał.
No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Przeciwnicy przejmują piłkę. A i niewiele brakowało, by po raz trzeci wpisał się na listę strzelców.
Miał rzeczywiście szansę na trzeciego gola w tym meczu. Cały wysiłek na nic. Przedarł się bardzo dobrze pod bramkę, ale później fatalnie spudłował.
Puzil dostrzegł partnera.
Policjant proszony jest o zgłoszenie się do wejścia na trybunie zachodniej. Policjant do zachodniego wejścia.
Grosicki. Piłka trafia do przeciwników. No piłka uciekła mu poza linię. Zupełnie nieudany drybling. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Uzil. No i przejęli w ostatniej chwili. No, teraz mamy wślizg. Ależ przytomność umysłu obrońcy, brawo. Obraniak. Robert Lewandowski. Świetna współpraca. Obraniak! Jest gol! Tyle lat komentuję występy biało-czerwonych, ale powiem szczerze, że tak grającej polskiej reprezentacji nie widziałem od dawien dawna.
Nie tylko grającej, ale strzelającej. Taki grad bramek, jaki dzisiaj nam zafundowali, to jest coś niezwykłego. To przejdzie do historii. Łatwo uciekł obrońcom i pewnie pokonał bramkarza.
Gomez. Dobre rozegranie. Dobre dogranie. Głową w kierunku bramki. Ależ kiepsko główkował.
Chyba nie był przygotowany na tę sytuację.
Jodłowiec. Grosicki. Jest szansa na groźną akcję. Wspaniałe podanie, ale szansa! Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Niemcy rozpoczynają od własnej bramki. Hummels.
Przy piłce Schweinsteiger. Świetnie urwał się teraz napastnik obrońcy. Özil, ależ pięknie, precyzyjnie, dokładnie, w jego stylu. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Trener wprowadza dwóch rezerwowych graczy. Ryzykował, ale pewnie odebrał. Uderza! Bramkarz wciąż bezrobotny w tym spotkaniu.
Faktycznie nawet nie mógł wykazać się swoim kunsztem.
Będzie bramka, spójrzmy! Niemcy zdobywają gola! No, powtórka udowadnia, że praktycznie bramkarz podarował im tę bramkę.
Koszmarny błąd. Trener będzie chyba miał z nim długą rozmowę po meczu.
Grosicki. Obraniak. Dośrodkowuje. Daleko wybijają.